Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pomidorowo-ziołowe naleśniki zapiekane z karkówką i marchewką. Jest to sposób na wykorzystanie naleśników, które pokazywałam we wcześniejszym filmiku, a nadzienie jest niezwykle smaczne, dlatego że mięciutka karkówka jest doprawiona w kierunku takim bardzo pikantnym, a jej pikantność łamie słodycz marchewki. Polecam. Świetnie smakują zapiekane bądź po prostu podane na ciepło pod czapą żółtego sera, a przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam. Mam tutaj 470 g karkówki, ona już jest omyta i osuszona. Kroję ją teraz w taką w miarę drobną kostkę. Mięso doprawiam w dowolny sposób. Ja przypruszam przyprawą do gyrosa, biorę jedną łyżkę. Dodaję łyżkę ciemnego sosu sojowego oraz jedną łyżeczkę chrzanu. Dokładnie mieszam tak, aby każdy kawałek mięsa pokrył się przyprawami oraz chrzanem. Odstawiam na chwilę na bok, a w tym czasie przygotuję pozostałe składniki. Jedną sporą cebulę kroję teraz w kostkę. I gotowe. Ta kostka nie musi być drobna. Na rozgrzaną patelnię, najlepiej, żeby to była jakaś patelnia z pokrywką, wlewam teraz niewielką ilość oliwy z oliwek i podsmażam na niej mięso. Najlepiej na dużym ogniu, takim naprawdę sporym, aby mięso ładnie ścięło się od spodu, zamykając swoje pory i całą soczystość zachowując w środku. Kiedy mięso już się przypiekło, dodaję cebulę. Jeszcze jedną łyżeczkę chrzanu. Dokładnie mieszam. I na małym ogniu pod przykryciem duszę do miękkości mięsa. W tym czasie przygotuję marchewkę. Marchew, ja mam jedną dużą, ale to równie dobrze mogą być dwie małe. Kroję teraz w miarę drobną kostkę.
I tak przygotowaną marchew dodaję od razu do mięsa. Mięso i cebula ładnie puściły już sok, a duszą się dokładnie tyle czasu, ile zajęło mi obranie i pokrojenie marchewki. I tą marchewkę dodaję teraz na patelnię. Przykrywam i nadal kontynuuję duszenie mięsa, tym razem już z marchewką, na małym ogniu. Karkóweczka się dusi, a ja w tym czasie przygotuję pomidorowo-ziołowe naleśniki. Do miski wbijam dwa całe jajka. Naleśniki gotowe. Odstawiam je teraz na bok i zaglądam do karkówki. W czasie, kiedy przygotowałam naleśniki, karkóweczka zrobiła się cudownie miękka, podobnie jak marchewka. Na dnie patelni zrobił się bardzo aromatyczny i gęstniejący już sosik i uznaję, że danie jest gotowe, zatem wyłączam grzanie. Karkóweczka jest cudownie miękka. Całe danie jest lekko pikantne od dodanych przypraw i lekko słodkie od marchewki. Mięciutkie i delikatne, naprawdę smaczne. Zostawię je teraz na chwilę do przestygnięcia, po czym będę nim faszerować naleśniki. Mam tutaj jakieś 200 gram żółtego sera, ale ilość sera oczywiście według uznania. Ja wykorzystam go częściowo do nadziania naleśników, a częściowo do przepruszenia ich z zewnątrz. A naleśniki przygotowuję w ten sposób, że najpierw wykładam na nie niewielką ilość żółtego sera. Następnie ten ser przykrywam mięsno-marchewkowym farszem. Nie za dużo. Najczęstszym błędem przy nadziewaniu jest właśnie przeładowanie farszem. I teraz zawijam całość w naleśnik. Tak przygotowany rulonik układam na talerzu i przygotuję jeszcze drugi identyczny. Tak przygotowane naleśniki przypruszam teraz żółtym serem.
I przez chwilę zapiekam. Można wstawić w górną część piekarnika pod grzałkę do zapiekania, do zwykłego opiekacza lub jeśli nie mamy, to po prostu do mikrofalówki. Ja polecam jednak zapieczenie w piekarniku, trwa to naprawdę kilka minut, a efekt jest chyba najlepszy. I gotowe, gorące, zapiekane pomidorowo-ziołowe naleśniki z mięciutkim, pikantno-słodkim farszem z karkówki. Podaję z jakąś prostą surówką i są naprawdę smaczne, więc polecam.
Niam, niam to. Niam, niam, picha.
Będziemy jeść, tak?